Często mówi się, że bezpieczeństwo psychologiczne to fundament do budowania kultury odpowiedzialności. I to prawda, bo jak spojrzymy na content, to tam jest odwaga do mówienia wprost, do różnorodności, odwaga do podejmowania wniosków z błędów, do pomagania sobie nawzajem. Ale zauważmy, że więcej jest tutaj odwagi niż takiego bezpieczeństwa, więcej ryzyka wychodzenia wprost do pewnych rzeczy. Więc stawiam pewną tezę, że słowo bezpieczeństwo niestety bywa nadużywane i traktowane tak dosłownie. Zapominamy o tym kontencie i zaczynamy myśleć o komforcie, o potrzebie komfortu. Więc to, co się zdarza w ostatnich latach, kiedy wprowadzamy kulturę odpowiedzialności w wielu organizacjach, to widzimy, że należy zastępować to słowo bezpieczeństwo do bardziej takich słów, które wskazują na ten właściwy content. Na przykład dare to care, czyli taka, można powiedzieć, odważna troska. No bo tak na koniec dnia o to nam chodzi. I o to chodzi też liderom, którzy nie mając możliwości mówienia wprost, dawania feedbacku, który może zabijać jakiś rodzaj komfortu pracowników, no, bywają pozbawieni narzędzi do pracy, bo pracownicy mówią, zabija mi to poczucie bezpieczeństwa psychologicznego, zapominając o tym kontencie. Dlatego tak bardzo ważne jest, aby nadać dobre znaczenia słowom. Jeśli nawet zostajemy przy pojęciu bezpieczeństwo psychologiczne, to trzeba zadbać o to, aby ono rzeczywiście dawało te cztery elementy, a nie poczucie komfortu, bo więcej jest w tym konfrontacji niż komfortu. A my jako liderzy potrzebujemy, aby ludzie no, dzielili z nami też ten dyskomfort, kiedy zderzamy się z danymi, kiedy, kiedy widzimy zagrożenia. To właśnie wtedy jest odpowiedzialność, jeśli szerszej, szerzej się ona rozchodzi w organizacji, wtedy mamy kulturę odpowiedzialności. O tym zjawisku, o innych podobnych zjawiskach, które mogą przyspieszyć wprowadzanie takiego podejścia do odpowiedzialności, zdrowego podejścia do odpowiedzialności, do budowania zdrowych kultur organizacyjnych, dowiesz się podczas Kongresu Kultury Odpowiedzialności, gdzie jak co roku będziemy dzielić się nowymi odkryciami, no, nowymi metodami na to, aby taką kulturę stwarzać w organizacji. Zapraszam, dziewiętnastego marca, Warszawa, Accountability Culture Congress.